I panowie, złóżcie ręce do oklasków, ponieważ przed wami już niedługo w klatce High League Alberto! Najwyższa liga, najciekawsze zestawienia, najciekawsi debiutanci. Malik, myślę, że znasz się z kolegą lepiej, zadaj jakieś ciekawe pytanie.
Ja nie mam do Alberta żadnych pytań, ale jak widzowie, no dosyć często padało, pewnie sam zresztą widziałeś w internecie, Alberto kiedy walka, Alberto kiedy walka i podpuszczali cię, ciekawe czy taki mocny będziesz jak w kawałku ten. Myślę, że tu masz teraz możliwość się pokazać.
A jak, kurwa, lecimy z tym. Bomba na banie, kończymy balet, kurwa. Nie ma tu miękkiej gry i nie będzie. Zobaczycie, co tu będzie się działo dopiero.
Dobrze, to w takim razie Alberto, ostatnie pytanie ode mnie i od wszystkich widzów. E, czy już znasz przeciwnika? Nie musisz mówić, kim on jest, tylko czy ty już wiesz, komu poleci bomba na banie?
Bomba na banie nadciąga i wiem, kurwa, do kogo dotrze. <laughs>
Moi drodzy, więc skoro on już wie, to oznacza tylko tyle, że niedługo i wy się dowiecie. Także wielkie brawa, Alberto w High League!
Hu, hu, gleba, gleba!